Marzena. Imię, które brzmi jak obietnica, pełne delikatności, a jednocześnie nieuchwytnej siły. Kojarzy się z marzeniami, ale to coś więcej niż poetycka metafora. Dziś odkryjemy, co kryje się w duszy kobiety noszącej to wyjątkowe imię. ImięMarzena wywodzi się ze staropolskiego słowa marzyć, a niektórzy badacze łączą je także z dawnymi imionami o magicznym brzmieniu. Choć nie ma bezpośredniego odpowiednika w innych językach, jego znaczenie jest intuicyjne i piękne. Osoba, która nosi to imię, uważana jest za tę, która żyje z głową w chmurach, ale nogami mocno stąpa po ziemi. To symbol harmonii między wyobraźnią a rzeczywistością. Marzeny często wyróżniają się kreatywnością, intuicją i głębokim wewnętrznym życiem. Potrafią dostrzegać to, co umyka innym. Często są marzycielkami, ale nie takimi, które żyją w iluzjach. Ich marzenia są motorem działania, inspiracją do tworzenia, do zmian i rozwoju. To kobiety, które nie boją się sięgać po więcej, nawet jeśli droga do celu jest długa i pełna wyzwań. Z drugiej strony Marzeny potrafią być bardzo praktyczne. Choć lubią śnić, wiedzą, że rzeczywistość wymaga działania. Potrafią łączyć wrażliwość z siłą, emocjonalność z logiką. Cenią niezależność, ale potrafią tworzyć głębokie relacje. Są lojalne, oddane i potrafią dawać z siebie wszystko, jeśli naprawdę komuś zaufają. W polskiej kulturze to imię nosiła między innymi Marzena Kipiel-Sztuka, znana aktorka, której charyzma i talent przez lata budowały jej rozpoznawalność. Jej postać udowadnia, że Marzeny potrafią być charakterne, odważne i niepowtarzalne. W numerologii ImięMarzena często wiąże się z liczbą trzy. To liczba osób twórczych, spontanicznych i towarzyskich. Osoby z tą liczbą potrafią rozjaśniać przestrzeń wokół siebie i inspirować innych. W ich obecności trudno się nudzić. A ty znasz jakąś Marzenę? A może sama nosisz to imię? Daj znać w komentarzu, czy ten opis pasuje do ciebie lub kogoś z twoich bliskich. I oczywiście nie zapomnij zasubskrybować, by nie przegapić kolejnych imion i ciekawostek. Do zobaczenia!